Cześć siemanko, lecimy z kolejną misją od Simeona, która się nazywa Lekcja Ekonomii. Nie wiem, nie pamiętam, czy ja ją kiedyś wykonywałem, na razie w ogóle mi się tak wydaje, że w ogóle jej nie robiłem, także udajemy się na lotnisko, zobaczymy, co będziemy dalej robić. No i tutaj już coś mamy, coś nam namierza, jakaś ochrona. I Simeon mówi, że wolałby ciche... Orzesz w mordę jeża, co się stało? Chyba najpierw ucieknę policji. Kurczę, widzowie, okazało się, że nie mogę zgubić tego pościgu. Naprawdę już wytegociłem daleko i cały czas ten pościg trzyma, także prawdopodobnie ten pościg zgubimy w późniejszym czasie. Czyli no nie mam zbyt dużego wyboru. Lecę, parkuję i biorę fury. Fury oczywiście znajdują się w samolocie. I są to dwie fajne furki, kurczę. Pierwszą furę mam i trzeba tylko stąd wyjechać. Ja chyba w ogóle w złym kierunku pojechałem. A nie, w dobrym kierunku pojechałem. Tutaj sobie wyjedziemy tędy. Skrócimy sobie trochę drogi. Droga fura, ale kurde, pamiętam, że słabo nią się jeździło i teraz to w tym momencie właśnie odczuwam. O, dopiero teraz mogę zgubić jakikolwiek pościg. Pościg zgubiłem, jadąc po prostu z GPS-em do salonu, także tutaj nie gimnastykowałem się, zgubiłem od tak pościg. Kieruję się ponownie na lotnisko i polecimy po kolejny pojazd. O, i znowu mam pościg, czyli tutaj są NPC-ty rozstawione, takie, które no wypadałoby albo zlikwidować na początku, albo no nie wiem co, albo drugie. Chyba tylko zlikwidować. Ale to już nieważne, bo jak tak łatwo tracimy te pościgi, no to ja się tym nie będę przejmował, po prostu jadę w tym momencie, biorę drugą furę i jadę do Simeona. Aha, on chce, żebym od razu zgubił pościg. Okej, no to zgubię i to w ten sposób, że zadzwonię do Lestera. Nie ma pościgu, jest za to GPS do Simeona i tam się kierujemy. Głupio to zrobili, głupio, no bo jak już odstawiliśmy pierwszą furę, to powinniśmy nie mieć już żadnego pościgu wracając po drugi samochód. Dlaczego? No bo To dlatego, że wykonaliśmy to zadanie po raz pierwszy i to dobrze, gubiąc trzygwiazdkowy pościg, dostarczając w dokładne miejsce ukradziony samochód, także no trochę to nie było przemyślane ze strony Rockstara. Ciekawe, czy jak odstawimy ten drugi samochód, to czy wskaże nam kolejne miejsce, abyśmy ukradli kolejne pojazdy? Nie, drodzy widzowie, to była bardzo szybka misja, bardzo. I naprawdę podkreślę to po raz kolejny, nie przejmujcie się tym pościgiem. Widocznie, kurczę, nawet jak drugi raz złapiemy, no to nie ma się czym przejmować, bo możemy sobie do Lestera zadzwonić i zgubić sobie pościg. Ja zaznaczam, że ta misja mi się podobała, a my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z serii Wykonuję wszystkie misje w GTA Online. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!